Słuchajcie, spotykamy się dzisiaj w domu Adama Łuczaka
Tam.
z mistrzem samym tutaj, muzycznym, co nas wspomaga ostatnio. Mamy z Adamem parę fajnych wspólnych projektów. Pierwszy to był taki, że twoja muzyka, te trzy kawałki, co mi wysłałeś tam jeszcze, jeszcze, jeszcze na jesień. To pierwszy z nich wykorzystaliśmy, proszę ja ciebie, w tym teledysku zimowym, takim, co dron nad Sławą leciał, tam żeśmy twoją muzyczkę umieszczali.
Tak.
A
Bardzo fajny, tele, fajny filmik. Fajny, fajny, fajny pomysł.
widziałeś, widziałeś go. Dobra.
Fajnie miasto jest przedstawione.
Słuchaj, powiedz mi, co myślisz na temat tego, że wykorzystaliśmy, wykorzystaliśmy ten drugi kawałek, był taki łapiący za serce ten drugi twój kawałek, co tam mi przesłałeś na jesień. Co myślisz, że wykorzystaliśmy go w tym filmie Piorun z, z tymi chłopcami ze Starego Strącza? Co ty myślisz o tym?
Ja myślę, że kawałek był dobrze wykorzystany, że po prostu właśnie to jest taki kawałek łapiący za serce i myślę, że um, przez to ten filmik stał się taki dopełniony jakby, że po prostu ludzie bardziej, jak to powiedzieć,
Przeżyli bardziej.
bardziej to przeżyli właśnie.
Tak do, do żywego ich tam dotknęło chyba, nie?
Tak, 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 tak.
Bardziej tak do, dotarło do serca. No bo muzyka jest, no nie, nie ukrywajmy, no muzyka jest bardzo ważna, nie?
Tak, muzyka to jest wa- ważny element.
To jest... No. Słuchaj, powiedz mi, bo yy, mówiliśmy troszeczkę na jesień, że na wiosnę będziemy kręcić taki teledysk bardziej, bardziej taki, w sensie bardziej takiego rytmu, żeby nie był taki zaspokojony, tylko trochę bardziej taki, że tak powiem, yy, nie wiem, czy w pop wpadający, czy troszkę taki, co można troszkę żywiej się pokazać, pokazać sławę, pokazać ludzi ze sławy.
No tak.
Słuchaj, jak ci, jak ci, jak ci idzie, jak ci szła praca nad tym, nad tym nowym kawałkiem?
No to ogólnie nad kawałkiem spędziłem około ośmiu godzin, ale to nie była taka praca, że osiem godzin, ten, tylko tak yy, robiłem to ki- przez kilka dni, tak mówię, łącznie o osiem godzin. Mm, co mogę powiedzieć? Na pewno robiłem to na programie muzycznym
Jakiego programu używasz?
yy, F L Studio.
F N, tak?
F L L L.
F L Studio.
Tak.
Mhm. Słuchaj, bo mi się wydaje, że tak troszkę to, to się tak rozbiło w czasie i, i wiesz, to, to, to osiem godzin, ale to pewnie tak po kawałeczku, po kawałeczku, najpierw jakieś tam wejście, całość.
Tak, tak, tak. Wszystko tam obrabiałem. Wszystko tam dopracowywałem.
Słuchaj, to y, temat jest taki, bo parę osób takich, które zorganizują ludzi ze sławy w grupy, czyli, czyli tak jak na przykład Justyna Bauman i kilka osób już tam, e, też dziewczyny, które śpiewają, dziewczyny, które tańczą, też zgłosiły jakby taki swój akces do tego, żeby nam pomóc w zrobieniu tego teledysku.
No.
Pytanie jest takie, Techniczne, bo został do nas rzucony też pomysł, który do ciebie też już i do mnie dotarł, żeby nakręcić też Sławie taki jeszcze drugi teledysk. To jest ten teledysk, który śpiewa, znaczy ta, ta muzyka, która śpiewa też Pharrell Williams yy, i byśmy nakręcili Sława is also happy. Co ty myślisz o tym, jakbyśmy zrobili taki projekt wspólny, żebyśmy nakręcili ten twój teledysk, ale gdy będziemy go kręcić, gdy będziemy te materiały robić, e, wideo, żebyśmy też wykorzystali to później, w późniejszym etapie, na przykład na jesień, do nakręcenia tego teledysku pod muzykę Pharrella Williamsa. Czyli dwa teledyski jakbyśmy nakręcili. Jeden twój, a jeden ten, który do, do nas dotarł, ten pomysł, żeby, żeby zrobić yy, Sława is also happy. Co myślisz o tym?
Myślę, że to jest dobry pomysł, ponieważ y, raz robi się ciepło, nie? Robi się ciepło, y, coraz więcej ludzi, turystów przyjeżdża. No, myślę, że to jest dobra promocja też y, y, tego miasta. Y, właśnie ukazanie tego y, piękna tego miasta, piękna. Y, to, że Sława też jest miastem właśnie y, takim wesołym, tak jak mówi nazwa tego projektu.
No jak się zaczyna ciepło, to jest wesołym, bo w zimie to wiesz, jak kamieniem się rzuci, to albo w rzeźnika, albo w policjanta, <laughs> jak to mówią.
Tak, tak. A, ale latem, latem jest tutaj cudownie.
No latem ludzie sobie, jak jest ciepło, to ludzie sobie przypominają, nie? Że Sława istnieje na, na mapie świata.
Tak.
Słuchaj, yy, no to cieszę się, że, że, że takie, takie projekty nam istnieją. One się powoli będą wykonywać, wiesz, te materiały powolutku będą trafiać, bo to trzeba będzie się z poszczególną grupą.
No.
Czy to są chłopaki, teraz akurat skatepark jest akurat nieczynny, no ale czy to będą chłopaki tam na skateparku, czy to właśnie będzie Justyna z Zumbą na przykład, czy nie wiem, zabiegani. Trzeba będzie powoli te materiały zdobywać. A słuchaj, chciałem się ciebie już tak, tak abstrahując od tych naszych projektów, słuchaj, jak w szkole idzie?
W szkole dobrze, w szkole sobie jakoś radzę, mam spoko kumpli. Hmm. No i jakoś, jakoś to leci, nie?
Ile ci, ile ci zostało do matury?
Do matury, no dwa lata, dwa lata jeszcze.
To jeszcze się nie zaczyna uczyć na razie, nie?
No tak, jeszcze, jeszcze nie. Jeszcze tak pomału.
Ale myślisz, że co, że tak sto dni przed maturą zaczniesz, czy... czy...
Nie, przed maturą nie, tak. Myślę, że tak.
Trochę wcześniej, nie?
Tak od początku trzeciej klasy to już trzeba, będzie trzeba sobie powtarzać.
Wiesz, że to się nagrywa i że jak nie będziesz się uczył, to ja ci będę mógł to wyciągnąć później tam gdzieś i <laughs> przypomnieć.
<laughs> Nie, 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 jakoś ten, trzeba ten, tak, tak, tak.
Poważnie podejść, nie? Matura, egzamin dojrzałości. Nie? Słuchaj, Adamie, w takim razie nie, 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 nie będziemy ci tutaj, rozumiesz, zaburzać miru domowego, bo wróciłeś po szkole zmęczony, pewnie będziesz chciał się kinąć trochę, bo ten, bo wypocząć. E, zabieramy się do pracy. E, ja postaram się to, wiesz, no jakoś dogrywać. E, jak będzie możliwość taka, to ciebie też będę informował, żeby tam ewentualnie się gdzieś, rozumiesz, pojawić, czy tam, wiesz, no jeżeli będzie taka możliwość nadzorować to, co się dzieje po prostu też. Także muzykę twoją dostałem, muzyka sobie, jak widzicie, włączyła się, ona leci sobie w tle i po prostu pod tą muzyczkę będziemy pisać, będziemy pisać, będziemy rozpisywać projekt teledysku, a oprócz tego będziemy jeszcze kręcić drugi teledysk, co jest dobrą informacją, będzie teledysk Sława is also happy.
I praktycznie tutaj dwie pieczenie na jednym ogniu upieczemy, można tak powiedzieć, nie?
Tak.
Czekamy, Adam, na więcej muzyki.
Dobrze.
Pozdrawiamy, no i jeszcze pisz tą muzykę, póki masz czas, póki się nie uczysz do matury jeszcze, nie?
Tak, tak.
<laughs> Okej, okay. Pozdrawiamy w takim razie od Adama Łuczaka z domu. Życzymy, żeby miał czas, żeby więcej tej muzyki napisać. No i tyle. I zobaczymy się niedługo. Mam nadzieję, że na planach, na planach teledysków obydwu.
Tak, tak właśnie.
Okej.
Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam.